W słowniku Cambridge Advanced Learner's Dictionary znajdziemy ponad sto czterdzieści tysięcy słów, zwrotów i definicji. Jak długo nie uczylibyśmy się angielskiego i jak dobrze byśmy go nie znali, raczej nie nauczymy się ich wszystkich na pamięć. I podobnie sprawa będzie się miała z innymi językami. Jak dobrze byśmy języka nie znali, jeśli będziemy w nim mówić, prędzej czy później znajdziemy się w sytuacji, w której będziemy chcieli coś powiedzieć, ale zabraknie nam słów i nie będziemy wiedzieli, co dalej. W tym filmiku chciałem Wam pokazać, jak można sobie radzić w takich sytuacjach. Ładnych parę lat temu znalazłem się w Hiszpanii na jesieni. Przyjechałem trochę nieprzygotowany na pogodę, było tam wtedy zimniej niż w Polsce, więc musiałem się wybrać do Decathlonu w celu kupienia czapki zimowej. Zorientowałem się jednak, że nie wiem, jak powiedzieć po hiszpańsku czapka zimowa, a Google Translate uparcie próbował mi wmówić, że to, czego szukam, to sombrero. Mój hiszpański nie był wtedy jeszcze na za dobrym poziomie, ale byłem na sto procent przekonany, że to, czego szukam, to nie sombrero. Podszedłem więc do pani, która pracowała w tym sklepie i powiedziałem do niej po hiszpańsku busco algo por la cabeza, porque tengo frío. Czyli mniej więcej szukam czegoś na głowę, bo mi zimno. Pani z kamienną twarzą skinęła głową i zaprowadziła mnie do regału z czapkami zimowymi. Cel został osiągnięty, czapka została kupiona, pomimo tego, że to, co powiedziałem, brzmiało po hiszpańsku komicznie. I właśnie parafrazowanie jest tutaj kluczem do radzenia sobie w takich sytuacjach, kiedy brakuje nam słów, ale zależy nam na tym, żeby druga strona zrozumiała, o co nam chodzi. Możemy to zrobić na dwa główne sposoby. Pierwszy z nich to opisanie danej rzeczy, jej cech, celu, funkcji. Tak jak w moim przykładzie z czapką opisałem, że chodzi mi o coś, dzięki czemu nie będzie mi zimno w głowę. Ale może, można to też zrobić na inny sposób. Spójrzmy teraz na kilka przykładów. Łyżwy można by opisać jako buty do chodzenia szybko po lodzie. Lód można by opisać jako bardzo zimną, twardą wodę. Samolot można by na przykład nazwać maszyną, która lata. Bibliotekę można by nazwać domem, w którym jest wiele książek. Restaurację można by nazwać domem, w którym dają jedzenie. Noc można nazwać czasem bez słońca. A na przykład sznurówki można nazwać czymś, co jest na bucie, żeby but został na nodze. Kolejnym sposobem jest używanie przeciwieństw z zaprzeczeniami. Czyli bierzemy słowo o znaczeniu przeciwnym do tego, o które nam chodzi i dodajemy do niego zaprzeczenie. Najlepiej to działa z przymiotnikami i przysłówkami. Zobaczmy kilka przykładów. Zamiast powiedzieć zły, możemy powiedzieć niedobry. Zamiast powiedzieć niski, możemy powiedzieć niewysoki. Zamiast szeroki, niewąski. Tani, niedrogi.
Daleki, nie bliski. Można też czasami zrobić to z rzeczownikami, aczkolwiek nie zawsze, nie zawsze będzie to działać i będzie trochę trudniejsze. Na przykład możemy zamiast dzień powiedzieć nie noc. Zamiast cisza możemy powiedzieć nie hałas. Jak widzicie, jest to trochę jak rozwiązywanie krzyżówek albo gra w tabu. Wymaga to pewnej kreatywności, ale jest jak najbardziej wykonalne. Mam nadzieję, że teraz, kiedy zetkniecie się z sytuacją, kiedy zabraknie Wam słów, mówiąc w języku obcym, będziecie już wiedzieli, jak sobie z tym poradzić.